W miniony weekend odbył się bieg charytatywny Run4thebest. Został on zorganizowany przez organizację studencką Best Gliwice na rzecz katowickiego hospicjum Cordis. Na zawodników czekała 5-kilometrowa trasa w Parku Kościuszki.
Tego typu gesty niesienia pomocy, okazywania serca zawsze się dla nas bardzo liczą, tym bardziej, że w dobie pandemii koszty utrzymania takiej placówki, która w niepełni jest finansowana przez NFZ, troszeczkę się zmieniły ze względu na to, że nie mieliśmy możliwości organizowania przez dłuższy czas ani festynów, ani koncertów i wtedy zawsze zbieraliśmy takie cegiełki. No, pandemia to utrudniła, no, ale nie poddajemy się. Pogoda dzisiaj na przykład podczas biegu, czy pogoda podczas biegu jest różna, ale tak naprawdę liczy się chyba pogoda ducha i każda taka wyciągnięta pomocna dłoń w naszą stronę się bardzo liczy, bo to wszystko dla naszych podopiecznych.
Jesteśmy stowarzyszeniem studenckim, który działa przy Politechnice Śląskiej od 25 lat ponad. No i cała ta pandemia pokazała nam po prostu, że nam strasznie ukrócił się kontakt z studentami. Ukrócił tego momentu, że nawet byliśmy ciężko w ogóle do nich dotrzeć, więc stwierdziliśmy, kurczę, czemu mamy w ogóle marnować nasz czas? Rok ponad siedzimy w domach, więc my zrobimy coś, jeśli nie możemy do studentów dotrzeć, to dla innych ludzi. A wiemy, że naprawdę ludzie z tymi przewlekłymi chorobami mają ciężko w życiu. Więc stwierdziliśmy, że nasze umiejętności mogą zrobić tyle, że możemy pomóc tym ludziom. Więc wyszukaliśmy po prostu hospicjum, stwierdziliśmy, teraz będziemy wspierać hospicjum Cordis, tak po prostu wyszło. Dajesz dobro, to odbierasz dobro. I ono się mnoży po prostu, więc no tak samo tutaj zadziałało.
Najlepsi w biegu okazali się Teresa Hajda i Adam Krupa.
Przede wszystkim <laughs> miałam nastawienie właśnie uczestniczyć w tym biegu z myślą o osobach w hospicjum, tych, którzy pomagają. Ale zaczęłam trochę za szybko. <laughs> Było mi ciężko po pierwszej pętli, ale starałam się to utrzymać. I cieszę się, że wygrałam, no ale wiadomo, że najważniejszy był tutaj inny cel.
W trakcie jak się biegnie, to się myśli o tym, że my biegniemy, bo możemy, nie wszyscy mogą, więc tym bardziej jest ta siła, żeby się pokazać tutaj.
Dochód ze sprzedaży wpisowych został całkowicie przekazany hospicjum Cordis, które od ponad 30 lat pomaga rodzinom zmagającym się z przewlekłymi schorzeniami i chorobami nowotworowymi.